Orędzie 399 Dongo, Como, 23 marca 1989 roku. Wielki Czwartek. Jezus przychodzi. Najmilsi synowie, dziś jest wasza Pascha. Przeżywajcie ją w głębokiej jedności życia z Jezusem, waszym bratem, który włączył was osobiście w sprawowanie Jego najwyższego i wiecznego kapłaństwa. Żyjcie w miłości do Niego. Jak bardzo Jezus was umiłował. Umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. Gorąco pragnąłem spożyć Paschę z wami, zanim będę cierpiał. Jak bardzo Jezus was kocha. On odnawia każdego dnia dar swej ostatniej wieczerzy, swej ofiary dokonanej na Kalwarii. Wy jesteście ważną częścią Jego planu miłości. Gromadzicie się wokół waszych biskupów, aby odnowić przyrzeczenia złożone w chwili przyjmowania waszych święceń kapłańskich. Odnówcie je z radością i ufnością. Odnówcie je z miłością, na znak głębokiej wdzięczności wobec tego, który was wybrał. Każdego dnia Jezus przychodzi za pośrednictwem was, swych kapłanów i synów, których ja szczególnie miłuję. Jezus przychodzi przez wasze słowo, powtarzające wszystkim ludziom we wszystkich językach słowa Jego Ewangelii zbawienia. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Jezus przychodzi dzięki waszemu kapłańskiemu działaniu, bo wykonując je, prowadzicie wszystkich do Niego, waszego Odkupiciela i Zbawiciela. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Jezus przychodzi przez ofiarę eucharystyczną. Odnawia ona ofiarę złożoną przez Niego na Kalwarii, aby Jego boską krwią zmyć dzisiaj wszelki grzech i zło świata. To czyńcie na moją pamiątkę. Jezus przychodzi w sakramencie pojednania, wprowadzającym wszystkich grzeszników do domu Jego miłosiernej miłości. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone. Jezus przychodzi w sakramentach, których jesteście szafarzami i poprzez waszą osobę, która powinna odzwierciedlać światło Jego ustawicznej obecności. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.
W Wielki Czwartek, w wasz dzień, proszę każdego z was o udzielanie wszystkim radości płynącej z Jego boskiej obecności wśród was. Wtedy, w ogromnych ciemnościach ogarniających jeszcze wszystko, oświetlicie ziemię światłem Jezusa Chrystusa, przychodzącego za waszym pośrednictwem.